Szanowni Państwo, witam na konferencji Kultura i Rozwój organizowanej przez Instytut Studiów Zaawansowanych Krytyki Politycznej w partnerstwie z Narodowym Centrum Kultury, British Council i Teatrem Łaźnia Nowa. Wsparciu tej inicjatywie udzielili również Open Society Foundations i Miasto Stołeczne Warszawa. Bardzo serdecznie witam artystów, kuratorów, animatorów, którzy będą prezentowali swoje inicjatywy, te 13 inicjatyw, które zaprosiliśmy do udziału w dzisiejszej konferencji. Dziękujemy za przyjęcie tego zaproszenia i dziękujemy za przybycie. Witam komentatorów tychże przedsięwzięć i moderatorów naszych sesji, którzy wzięli na siebie odpowiedzialność za merytoryczny przebieg tych obrad. Bardzo serdecznie witam ekspertów, którzy zgodzili się być obserwatorami poszczególnych sesji, a następnie w panelu zamykającym nasze obrady podzielić się swoimi obserwacjami dotyczącymi relacji pomiędzy kulturą i rozwojem. Są nimi pani profesor Anna Giza, pan profesor Jerzy Hausner i pan Edwin Bendyk, których bardzo serdecznie witam i dziękuję za przybycie. O godzinie 15 będzie z nami profesor John I. z Lancaster University, który właśnie zmierza z Wielkiej Brytanii, więc serdecznie witam go zaocznie. Chciałbym również podziękować tym, którzy wsparli nasze starania w zorganizowaniu tej konferencji. Teatrowi Studio i Barowi Studio za gościnę. Bardzo dziękuję KP Kulturalna, w której będziemy mieli okazję zjeść obiad, i dziękuję Teatrowi Dramatycznemu, we współpracy z którym zorganizowaliśmy to, co było naszym wielkim marzeniem, czyli wydarzenie artystyczne, spektakl Klub Miłośników Filmu Misja w reżyserii Bartosza Szydłowskiego z Teatru Łaźnia Nowa w Krakowie Nowej Hucie, również, jak wspomniałem, naszego partnera, i bardzo chciałbym podziękować dyrektorowi Szydłowskiemu za staranie, jakie włożył w to, żeby to duże przedsięwzięcie do Warszawy przy okazji naszej konferencji sprowadzić. Bardzo Ci dziękuję, Bartku. Tyle podziękowań. Uważam nasze obrady za otwarte i poproszę o zabranie głosu najpierw Edwina Bendyka, potem profesora Jerzego Hausnera.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Ja będę krótko mówił, dlatego że moje rozumienie tego, co tu się będzie działo i wagi tego, co tu się będzie działo, wyraziłem w tekście, który jest w programie, więc nie będę powtarzał tego, co jest napisane. Natomiast jakby bardziej opowiem o pewnym jakby losach pewnego projektu, który toczy się od jakiegoś czasu i właśnie szczęśliwie zaczyna zbiegać się w taki moment, którego no, jakiejś syntezy czegoś, gdzie będziemy mieli szansę być może odkryć jakąś nową rzeczywistość. Po czym punktem takim symbolicznym, arbitralnie dosyć wybranym, ale też ważnym na pewno w historii, to był Kongres Kultury Polskiej, kiedy w 2009 roku, więc już prawie 3, no już 4 lata tak mijają, kiedy no, sam kongres był kongresem niewątpliwie przełomu w tym sensie, z mojej perspektywy, że on pokazał, że coś się skończyło w kulturze, że jakiś etap klasycznego podziału instytucjonalnego, pewien taki, no widać było, jak wielu uczestników jest zagubionych po prostu i w ogóle nie wie, co się dzieje. No i właśnie okazało się, że nie wiemy, co się dzieje, po prostu, że brakuje nam metod opisu, że jak ja tutaj w tym tytule użyłem mapą kultury, którą się posługujemy, zdecydowanie odkleiła się od terytorium, jakim sama kultura i społeczeństwo jest. Tam próbowano macać w czasie tego kongresu, też na sam kongres przygotowano trochę dokumentów analitycznych, ale okazało się w trakcie samego przygotowywania, że jak mało wiemy, prawda? I to z różnych względów mało wiemy. Najciekawszy moim zdaniem to jest taki, że bardzo często nie chcemy wiedzieć, znaczy, że aktywnie wykluczamy wiedzę. Dla mnie znamiennym z kolei już osobiście też istotnym punktem takim przełomowym to był projekt Agnieszki Arnold, dokumentalistki, która dokumentowała kolejne kongresy kultury i również ten miała przygotować i zrobiła film dokumentalny pod tytułem Jak to jest, który odbyła się tylko dwie jego projekcje, o ile wiem. Jedna w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w ramach mojego projektu Spisek Kultury, drugi w Białymstoku. Film był zamówiony przez Telewizję Polską, nigdy się nie pokazał. Znaczy obraz kultury, który tam był pokazany, był na tyle antyestablishmentowy moim zdaniem, że nie pasował. Nie pasował po prostu do pewnego schematu, w którym ciągle kultura chciałaby funkcjonować. A widać z kolei, jeżeli weźmiemy tą drugą nitkę, rozwój, że tutaj też stanęliśmy wobec jakiegoś problemu, no, takiego, o którym mówią wszyscy już ekonomiści, nie tylko ci, którzy już wcześniej mówili, jak Jerzy Hausner, że te proste zasoby, na których budowaliśmy filozofię rozwoju, nie tylko ekonomicznego, ale w ogóle ekonomiczno-społecznego, już się wyczerpały, że nie możemy dalej budować na tanich surowcach i taniej pracy roboczej. No i że potrzebne jest szukanie nowego pomysłu na rozwój w oparciu o jakieś nowe, ciekawsze zasoby. No i nagle się pojawiły te wszystkie pomysły, a no to idźmy w innowacyjność, kreatywność i tak dalej, które były takim nie bezrefleksyjnym dyskursem kopiowanym z z zewnątrz, który nie może być skuteczny, dopóki nie odwoła się do właściwego zmapowania zasobów właśnie, jakie są. No, okazało się, że no nie jesteśmy w stanie uruchomić potencjału kreatywności, innowacyjności i tak dalej, dopóki tych zasobów nie dostrzeżemy, a jak mówiłem w poprzedniej części, aktywnie je wykluczamy, po prostu nie dajemy im szansy pokazania się. Na szczęście rośnie liczba i samych zjawisk, i badań w różnych nurtach, takich trochę pozainstytucjonalnych, półinstytucjonalnych, a również w samych instytucjach, które odsłaniają nam tę rzeczywistość. Dzisiaj będziemy też te fragmenty rzeczywistości i potencjalne właśnie zasoby analizować, oglądać, patrzeć, na ile one są ciekawe i na ile w ogóle z nich, to już jest trzecia część, wynika nie tylko ten pragmatyczne pytanie, odpowiedź na to pragmatyczne pytanie, jak dalej definiować rozwój, tylko bardziej uniwersalne pytanie, co to w ogóle znaczy rozwój dzisiaj, w piątym roku trwania kryzysu, czy w ogóle stawka nie jest znacznie większa, znaczy czy stawką nie jest wymyślenie świata na nowo, wyobrażenie go sobie, tu jest kultura, i zamienienie tych wyobrażeń na odpowiedzi, które by rozwiązywały te kluczowe problemy, z jakimi się musimy mierzyć, chociażby jak ten, o którym 2 tygodnie na Stadionie Narodowym debatowali przedstawiciele 194 państw świata, czyli chociażby zmiany klimatyczne i świadomość, że coś radykalnie się zmieniło w kondycji ludzkiej. Perspektywa metafizyczna w ogóle naszej egzystencji jest coraz bardziej dojmująca w tym sensie, że odkrywamy jednak namacalnie, że żyjemy w antropocenie. Jak mówi Sloterdijk, jedyną religią, jaką została, to jest monogaizm, czyli przekonanie, że jest tylko jedna ziemia i co z nią zrobimy <laughs> jako ostateczny zasób, to tak sobie urządzimy tę rzeczywistość, ale nie rozwiążemy tych problemów, nie mobilizując najpierw wyobraźni, czyli kultury. Stąd dla mnie tak ważne jest to, że te projekty, mówię w liczbie mnogiej, dlatego że tych projektów jest więcej, ale ja mam przyjemność jak mówić o dwóch, bo z jednej strony jest projekt Jerzego Hausnera o nazwie Kultura i Rozwój, z drugiej strony też miałem przyjemność od kongresu, po zakończeniu Kongresu Kultury realizować cykl o takiej samej nazwie, cykl seminariów, który też teraz dochodzi do punktu kulminacyjnego i już zapraszam Państwa 10 grudnia w to samo miejsce na sympozjum, które pod tytułem Spisek Kultury, które będzie podsumowywało z kolei tamten mój nurt, którym zresztą miałem też przyjemność z profesorem Hausnerem współpracować. I mam nadzieję, że właśnie te strumienie się zbiegną, dostarczając jakichś impulsów w połączeniu z jeszcze innymi strumieniami, których przecież powstaje coraz więcej. Może wywołamy jakąś wspólnie, nie mówię we dwóch, ale razem, no, zmianę przynajmniej właśnie wyobraźni społecznej. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja mam powiedzieć o związku naszej konferencji z seminarium, które mam przyjemność prowadzić w Instytucie Studiów Zaawansowanych Krytyki Politycznej. To seminarium ma w tej chwili swój trzeci semestr, drugi rok aktywności. Cieszy mnie to, że udało się je uruchomić. Cieszy mnie to bardzo, że jest wiele osób zainteresowanych, nawet więcej niż Instytut gotów jest uznać w sensie możliwych do ogarnięcia liczby osób organizacyjnie. A przede wszystkim cieszy mnie to, że my niczego nie sformatowaliśmy na początku. Tak? My się spotykamy na tym seminarium i każdy może przyjść i przedstawić to, co uważa za ważne. My nie studujemy żadnych tekstów, które są kanoniczne czy odkrywcze. My po prostu chcemy się lepiej zrozumieć, odnosząc tą naszą rozmowę do tego, co dostrzegamy i wydaje się nam ważne. Często omawiamy konkretne projekty związane z kulturą o różnym charakterze. Część z tych projektów, które dzisiaj będzie przedstawiane, było omawianych na seminarium, także na seminarium, które równoległe Igor prowadzi. I oczywiście, że to poznawanie tych projektów, poznawanie tych perspektyw, punktów widzenia będzie zmierzało do tego, żebyśmy spróbowali budować jakieś uogólnienie. Od razu byłbym nieskory do używania określenia syntezy, ale jakieś uogólnienie, ale jednak w takim rzeczywiście organicznym procesie komunikowania się, poznawania, odnoszenia się, także i wypracowywania więzi między nami. Więc jest to taki proces, który mi się podoba, bo nie jest specjalnie zaprogramowany, jest otwarty, pozwala ludziom włączać się na swoich własnych zasadach. Czyli dzieje się to, o czym za chwilę chcę powiedzieć w tym przypadku, w przypadku tego mikroświata, dzieje się to coś, o czym chcę powiedzieć w odniesieniu do czegoś ogólniejszego. Chcieliśmy zorganizować taką konferencję nie po to, żeby wyjść na zewnątrz i powiedzieć, że już wiemy, potrafimy to Państwu przedstawić, a raczej, żeby powiedzieć, że chętnie jakiś tam etap naszej pracy, naszej rozmowy chcemy przenieść do trochę szerszego otoczenia. Edwin zaproponował tą grę słów, mapa i terytorium. Ja chcę dodać jeszcze do tego jedno słowo i zbudować na tym pewien tok rozumowania. Mianowicie słowo, pojęcie przestrzeń. Ale oczywiście chcę to użyć dla własnego celu. Kiedy mówimy o mapie, to w istocie mówimy o instrumencie. Mapa jest instrumentem.
W twoim przypadku instrumentem poznawania. Tak? Znaczy nanosimy na mapę to, co już wiemy. Jeżeli czegoś nie ma, to znaczy, że tego jeszcze nie eksplorujemy, tego nie znamy. No ale też używamy określenia mapa drogowa i w tym momencie jest to takie narzędzie nawigacyjne. Tak? W różnym znaczeniu możemy używać określenie mapa i chcę wyraźnie powiedzieć, że to jest instrument. Mapa jest instrumentem. Przy czym mapa, wtedy gdy używamy określenia mapa drogowa, niekoniecznie po to, by gdzieś podróżować, często mówi nam o tym, że jest jakiś plan postępowania. Mapa drogowa jest planem postępowania. Tak? To znaczy jest to jakiś ułożony sekwencyjnie plan postępowania. Czyli mapa jako narzędzie jest pewną próbą odpowiedzi na to, uporządkowanej odpowiedzi na to, jak. Ja mam wrażenie, że my takich odpowiedzi, takich instrumentów, my po prostu na co dzień potrzebujemy. Bez nich sobie nie radzimy. Ale czy to wystarczy? Ty mówisz terytorium. Ja terytorium to przenoszę do takiego rozumienia. Terytorium ma swoje granice. Nie ma terytorium, które nie miałoby granic. My możemy o tym teatrze, w którym tutaj jesteśmy, powiedzieć też jako o pewnym terytorium i ten teatr ma swoje fizyczne i ma też swoje ludzkie granice. To jest to, co my uważamy, to należy do naszej odpowiedzialności, to już jest kontekstem, to jest poza. To już do nas nie należy. To definiujemy od wewnątrz, ze względu na to, co jest na zewnątrz. Mapa jest narzędziem, natomiast terytorium tak rozumiane jest w istocie rzeczy jakąś regułą, jakąś zasadą. Jest miejscem, w którym coś się dzieje, dlatego że to jest jakoś uporządkowane. A uporządkowanie wynika z tego, że tym zarządzamy. Zarządzamy również w znaczeniu tożsamościowym, w znaczeniu rozumienia relacji między różnymi składowymi tego terytorium. Tak? My możemy powiedzieć o regionie jako terytorium tylko wówczas, gdy pojawia się jakaś koncepcja na rozwój tego regionu. O teatrze powiemy instytucji, gdy pojawia się jakaś koncepcja na ten teatr. Tak? Nie to, że on istnieje w sensie instrumentalnym. On istnieje jako jakaś idea, jakiś sposób. I tutaj oczywiście to, co materialne, ma bardzo silne konotacje, ma bardzo silne znaczenie. Bez tego, co materialne, nie dałoby się rozwijać tego, co już nie jest tylko materialne. Ale wydaje mi się, że tu uzyskujemy odpowiedź na jakiej zasadzie. Uzyskujemy odpowiedź, drugą bardzo ważną odpowiedź, która jest nam potrzebna do ludzkiego działania, na jakiej zasadzie działamy, w oparciu o jaką regułę. To jak dzisiaj dyskutujemy o stanie teatru, to też dyskutujemy tak naprawdę o jaką regułę chodzi, o jaką zasadę. Ale czy to są wszystkie ważne dla nas odpowiedzi? Nie, jeszcze jest jedno kluczowe pytanie i ono jest w pewnym momencie, kiedy widzimy stan w stanie rozkładu, chaosu czy kryzysu, ono staje się najważniejsze. Po co? Dlaczego? Co chcemy osiągnąć? Jaki jest nasz cel? Co jest tym rzeczą nadrzędną? Po co to robimy? Dlaczego to robimy? Nie musimy, nie możemy. Dlaczego to robimy?
I mnie się wydaje, że ta odpowiedź przychodzi z czegoś innego. Nie przychodzi z mapy i nie przychodzi z terytorium. Ona przychodzi z przestrzeni. Przestrzeni, która nie może być zajęta i zdominowana, musi być otwarta i kreatywna. Tylko wtedy, gdy jest otwarta i kreatywna, pozwala nam uzyskiwać nową sposób zdefiniowania zasady i poszukać nowych instrumentów. Więc jeżeli nie pójdziemy w kierunku tej przestrzeni, przestrzeni znaczeń, komunikacji, aksjologii, norm, wartości i nie zaczniemy zadawać sobie fundamentalnego pytania, po co to robimy, to moim zdaniem prędzej czy później już nie znajdziemy sposobów wewnątrz terytorium i nie znajdziemy dobrej mapy dla podołania tego, z czym mamy do czynienia, czyli zapewnienia rozwoju rozumianego nie w ten sposób, że wiemy wszystko, tylko że w jakimś kierunku zmierzamy. Chcemy mieć na to wpływ, nie przesądzimy, ale możemy mieć na to wpływ, bo czujemy się za to odpowiedzialni, bo to jest w jakiś sposób dla nas istotne. I rozwój w tym momencie rozumiem jako podtrzymywalność, czyli nieustanną zmienność, ale zmienność, na którą możemy mieć wpływ, której nie poddajemy się bezrefleksyjnie, w której ciągle odradza się nasza odpowiedzialność od nowa, od nowa, od nowa, od nowa ją definiujemy. I w tym sensie to jest jasne, że powiedzmy sobie dzisiaj, naszym terytorium jest ziemia. Poczujmy się odpowiedzialni za coś więcej niż tylko za to, czym jest nasz kraj czy Unia Europejska. Tylko to nie zamknie sprawy, Edwin. Wystarczy pomyśleć, co się stanie, jak zaczniemy opanowywać rzeczywiście kosmos, nie ten najbliższy. I wtedy zrozumiemy, że trzeba będzie wyjść i nawet poza to terytorium i znajdować jeszcze bardziej zewnętrzne pytania, żeby przynajmniej ustalić, jaką zasadą się kierujemy wtedy, kiedy się poruszamy w otoczeniu naszym, bo dzisiaj tam nie ma żadnej zasady. Jest tam chaos, który nam nie szkodzi, bo na razie jest zbyt go mało tego chaosu, by nam szkodził. I w tym sensie, dlaczego kultura jest tak ważna? Bo ona się pojawia wszędzie. Pojawia się przede wszystkim wtedy, kiedy w ogóle chcemy uruchomić tą otwartą przestrzeń, bo możemy ją uruchomić tylko wtedy, kiedy nadamy jej jakieś wspólne, symboliczne znaczenia, kiedy zaczynamy dyskutować i dokonywać operacji nie technicznych i nie zarządczych, tylko innych, aksjologicznych, znaczeniowych. No to jest kultura, to jest jej istota. Ona jest nam potrzebna wtedy, kiedy współdziałając ze sobą, czyli zarządzając tym terytorium, także jest nam potrzebna kultura w innym znaczeniu, w swojej innej funkcji. I także jak dojdziemy do tej wymiaru mapy instrumentalnej, też nam będzie potrzebna, bo dzisiaj z tego poziomu pochodzi bardzo wiele nowych zasobów, tak? Ale ja do tego bym nie sprowadzał, bo jeżeli sprowadzimy kulturę do zasobów, to kończymy rozmowę na przemysłach kreatywnych. Kończymy ciągle rozmowę na wzroście gospodarczym, a nie na rozwoju.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że nasze dzisiejsze spotkanie, nasze dzisiejsze obrady zbliżą nas do odpowiedzi na pytanie po co. Żeby tak się stało, ta konferencja musiała się zmaterializować, czyli przyjąć oczywiście kształt bardzo konkretnego programu. Ten program, jak wspomniał profesor Jerzy Hausner, powstał przede wszystkim za sprawą jego seminarzystów programu Kultura i Rozwój u nas w Instytucie, we współpracy z pracownikami tegoż Instytutu, i chciałbym w tej chwili umożliwić nam przejście do sesji i praktycznie powiedzieć o tym, co będzie działo się przez najbliższe godziny. Zerkam na program, który również Państwo mają w katalogach. Kiedy skończymy tę część, zapraszam wszystkich Państwa za nas, za ten ekran. Tam znajdują się stoliki, a na każdym z nich jest kartka z nazwą sesji. Tam będą czekali moderatorzy poszczególnych sesji i kiedy zbierze się grupa ludzi, uczestników, przeprowadzą wszystkich do odpowiednich sal. Od razu powiem, że sesja numer 4, sesja, w której ja jestem moderatorem, będzie odbywała się w tej przestrzeni, więc ci z Państwa, którzy są jej częścią, mogą po prostu w górnym foyer zostać. Nasze obrady będą trwały do godziny 14. Potem udamy się na obiad do Cafe Kulturalna. Następnie spotkamy się z powrotem tutaj o 15 na dole, żeby wysłuchać wykładu Alternatywne wersje przyszłości kultury po epoce węgla profesora Johna Urry'ego. O godzinie 16 spróbujemy zrobić podsumowanie naszych obrad. Spotkamy się na dole w barze Studio, żeby w towarzystwie ekspertów, obserwatorów, których wymieniłem na wstępie, spróbować podsumować i zbliżyć się do odpowiedzi na pytanie po co, o którym wspominał profesor Jerzy Hausner. I wreszcie ostatni akcent, na którym bardzo nam zależało, czyli praktyka, bo też praktyka jest tym, na co podczas tej konferencji kładziemy szczególny nacisk. Stąd prezentację praktyk podczas tej konferencji, ale od prezentacji praktyk można zrobić jeszcze jeden krok ku praktyce i tutaj właśnie wchodzi kwestia spektaklu. Zapraszamy do Teatru Dramatycznego na godzinę 19. Jak wspominałem, klub miłośników filmu Misja, Teatr Łaźnia Nowa, i to będzie ten praktyczny, zamykający akcent naszego spotkania. Także bardzo dziękuję za te wstępne wypowiedzi i zapraszam Państwa do stolików, które znajdują się za ekranem wedle sesji. Dziękuję.